O kurwa. Z- z-
Siema Kajma, czy nie chciałbyś ze mną zagrać duo na serwerze axyl M M O na platformie Gothic Online? To może być naprawdę wspaniała przygoda.
Yy, powiem tak. Ja bardzo doceniam, yy, że ktoś tam donata wysłał. Natomiast jest jedna rzecz. Prosiłbym anulować tą transakcję, jeżeli się moje słowa nie spodobają, ale powiem tak, ja generalnie, jeżeli chodzi o Gothic dwa online, nie popieram i wręcz przy, mało z tego, nawet gardzę, szczerze powiedziawszy, Gothic Online, bo są to dla mnie po prostu skamy i zdania nie zmienię, bo do tej pory nic się nie zmieniło, poza tym po prostu, że są to serwery puszczane tylko na chwilę, ludzie wchodzą, nabierają się i jest hajsik zgarniany za V I P a. E, czy, czy jakieś tam inne sytuacje, których nie chce mi się kurwa przytaczać, bo, bo generalnie mam to gdzieś. E, więc tak jak powiedziałem, prosiłbym się nie reklamować w taki chamski sposób, bo mi tych pieniędzy generalnie trzeba. Proszę sobie zabrać, anulować transakcję. Ja nie będę generalnie czegoś reklamował za, za po prostu pieniądze, jeżeli uważam, uważam, że jest coś skamem generalnie. I m- mówię, jakby żaden z serwerów mnie jeszcze nigdy nie przekonał. Raz dałem się tylko kurwa wrobić w jeden serwer i bardzo pożałowałem tego, bardzo pożałowałem tego i, i, i mówię. I czekałem tylko na, na to, aż po prostu ktoś tam przyjdzie do mnie po prostu z prezencjami za, za jeden serwer i, i nigdy więcej jakby tego jakby błędu no nie chcę popełnić generalnie, bo to, bo, bo to jest po prostu, trzeba się pilnować, nie? Trzeba się po prostu pilnować. Sorry bardzo, ale to jest taka, mówię, to jest taka renoma. To ta renoma jest od lat już praktycznie prowadzona i nie obchodzi mnie, że ktoś jest kurwa nowy w tym czymś, coś takiego. Tu trzeba najpierw kurwa udowodnić, a nie pójść jakby pustym, y, łatwym kosztem, że ten, że ktoś sobie zrobi na chwilę serwer i potem, potem wiecie. Nie, to tak kurwa nie działa, nie? Ja tam kurwa łasy na kasę nie jestem. Yy, powiem szczerze, kurwa, nie, z głodu nie umieram, kurwa, jest git. Mam co kurwa jeść, jest zajebiście. To nie miałoby zabrzmieć jako imponacja do kogokolwiek, tylko to jest moje zdanie. Po prostu. Ja nie potrzebuję pieniędzy za reklamowanie jakiegoś czegośkolwiek po prostu, z czym się nie, nie zgadzam, co nie? I prosiłbym nie wysyłać takich reklam. Niech to będzie przestroga dla kogokolwiek, no nie?